Hej, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Jestem Martyna, dzisiaj mamy 9 grudnia i to jest piątek. Przeczytam wam fragment z Ewangelii. <clears throat> Graliśmy wam, a nie tańczyliście. Śpiewaliśmy pieśni żałobne, a nie kazaliście żałoby. I tu chodzi o to, że ludzie jakby nie potrafią tego docenić, tego, co się dla nich robi. Na przykład, nie wiem, gdy włączają piosenki, marudzicie na przykład, że jest za głośno lub marudzicie, że za cicho, a gdy jest na przykład, gdy jest słońce, mówicie, że chcecie deszcz, a gdy jest deszcz, chcecie, żeby było słońce. I jako challenge powiedzcie przynajmniej 5 osobom, że podziękujcie im za to wszystko, co dla was zrobili. Poczują się wtedy doceniani. Uważam, że to już wszystko z mojej strony. Dawajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Pa!